Dzień dobry, moje motylki. Mam dla was bajkę o Balbusiu i pewnym dyniowym uśmiechu. Gotowi? To zaczynamy. Balbuś i dyniowy uśmiech. Pewnego jesiennego dnia ciocia Madzia postawiła na stole wielką pomarańczową dynię. Balbusiu, dziś zrobimy lampion z uśmiechem, powiedziała z radością. Balbuś usiadł na dyni i spytał zdziwiony.
Ale jak to? Dynia może się uśmiechać?
Oczywiście, zaśmiała się ciocia Madzia. Wystarczy trochę światła i dużo serca. A potem zapaliła świeczkę w środku. Dyniowy lampion rozbłysnął ciepłym światłem.
O, jak pięknie!
Zachwycił się Balbuś.
Teraz nawet jesień się uśmiecha.
Ciocia Madzia przytuliła motylka. Bo wiesz, Balbusiu, czasami wystarczy jeden uśmiech, by rozjaśnić cały dzień. Balbuś pomachał skrzydełkami i szepnął.
To ja też będę takim małym lampionem.
Ciocia Madzia wzięła swoje ukulele i radośnie zagrała. A dynia mrugnęła do nich wesoło. I tak właśnie Balbuś odkrył, że najpiękniejszy uśmiech to ten, który dajemy innym. Papa, moje motylki, do zobaczenia w kolejnej bajce z ciocią Madzią i Balbusiem. Koniec.